Ajahn Jayasaro. Nauki z żółtych kartek.
Załóżmy, że robisz zdjęcie telefonem komórkowym i udostępniasz je znajomemu. Czy obraz, który pojawia się na ekranie twojego znajomego, jest taki sam, czy inny niż ten, który wysłałeś? Są zarówno takie same i jednocześnie różne, prawda? Obraz jest taki sam, ponieważ składa się z dokładnie tego samego układu pikseli, co oryginał. Różni się tym, że piksele tworzące obraz w telefonie twojego znajomego nie są tymi samymi pikselami, które tworzą obraz w twoim telefonie. Załóżmy, że zapalasz nową świecę od płomienia starej, która za moment zgaśnie. Czy płomień nowej świecy jest tym samym płomieniem, czy innym niż ten, który palił się na starej świecy? Ani tym samym, ani innym. Porównaj dzisiejszego siebie ze sobą 20 lat temu, 10 lat temu, 5 lat temu, rok temu. Czy jesteś tą samą osobą, czy kimś innym? A jak ma się twoje ja dzisiaj do tego z wczoraj? Ty teraz i ty, kiedy wstałeś dziś rano? Twoje ja w tym momencie w porównaniu do tego, gdy zacząłeś czytać tę stronę? Ty, kiedy zacząłeś czytać to zdanie, oraz ty, gdy dotarłeś do znaku zapytania. Kontemplując tę regułę ciągłości, ani tożsame, ani inne, w jej różnych formach możemy zbliżyć się do prawdy o anatta.